Twojej rodziny. Parę zdań na temat mamy. Coś takiego, żebyś odsłoniła odrobinkę rąbka tego, co możesz, tego, co byś chciała nam powiedzieć o sobie. Coś tak domowego twojego.
Po prostu urodziłam się na wsi, mała wioska, nie wiem, czy niektórzy Państwo może znacie, Wojakowa. Tam wiadomo, jak rodzice prowadzili gospodarstwo, a pracy rzeczywiście nie brakowało nigdy. <laughs> Także mama zawsze lubiła czytać, lubiła poezję, lubiła piosenki. I może akurat gdyby los inaczej ją pokierował, też by gdzieś właśnie grała może w jakimś teatrze albo gdzieś. Niestety, takie były czasy. Tak samo jak ja dopiero zaczęłam pisać tak naprawdę, nie do szuflady, jak moje wnuczki poszły do szkoły i trzeba było wiersz o Ojcu Świętym znaleźć. Nie było nigdzie tego wiersza, więc babcia siadła i napisała. I wtedy pani zapytała, skąd ten wiersz, z jakiegoś tomiku, czy z czegoś, czy z jakiejś gazety. Powiedziały, że to babcia pisze. Więc zaczęło się. Troszkę moich wierszy było wydane w takiej gazetce kościelnej. Troszkę wnuczki mnie nauczyły to w internecie, na Facebooku jakoś tak było. A rodzinny dom, no cóż, rodzice byli dobrzy, prości ludzie. Wychowali mnie z myślą, że zostanę tam, na ojcowiźnie, że będę pracować tak jak oni. Niestety mnie ciągło dalej gdzieś do światu. Tak.